Cześć, witajcie już w czwartym odcinku naszego rowerowego vloga. Dzisiaj tak się złożyło, że jeździmy pod Warszawą, a jeśli Warszawa i okolice, to miejsce do jazdy rowerem może być tylko jedno. Słynne, legendarne wręcz Gassy. Dziś sprawdzimy, czy to miejsce faktycznie jest tak rewelacyjne do jazdy rowerem. A pomoże mi w tym Magda, Krystian i Maciek.
There's a train a coming, it ain't got no track. I'm on the high road and I'm never coming back without.
Pod kolarskim pojęciem Gassy kryje się nie tylko sama miejscowość, ale trasa, która biegnie z Wilanowa przez właśnie Gassy, Cieciszew, aż do Słomczyna.
I leave this behind to find my.
Tak rekreacyjnie to gasów jeszcze nigdy nie robiłem. Zazwyczaj się przejeżdża w trupa w jedną i w drugą stronę i wraca się do Warszawy.
No właśnie, także to, co podkreślam zawsze w moich filmach, że oczywiście jazda rowerem to jazda na czas, robienie segmentów, waty i tak dalej, ale też może to wyglądać tak jak właśnie dziś.
Trochę więcej miejsca może.
That's how I'm feeling. I'm doing just fine. I'm just a product of your terrible lie. I'm walking these streets in a fit of rage. I don't know if I can stomach this for one more day.
Przekrój ludzi jeżdżących na rowerach jest bardzo szeroki. Od rodzin z dziećmi do rowerów szosowych, triatlonowych za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Zapewne na atrakcyjność tego miejsca wpływa to, że większość trasy biegnie wzdłuż Wisły. Jadąc tu zastanawiałem się, na czym polega fenomen tej miejscowości. Sprawa jest prosta. 15 km od Wilanowa dostajemy gładkie asfalty, praktycznie zerowy ruch samochodowy oraz ten klimat. Co więcej chcieć?
Gassy i okolice to niesamowity klimat, ale klimat ten tworzą przede wszystkim ludzie, dziesiątki, setki, a nawet tysiące rowerzystów i kolarzy, którzy tutaj jeżdżą. Naprawdę coś niesamowitego.